Założenie własnego biznesu. Mógłbym o tym wiele opowiedzieć, o oporach, które miałem, o problemach jakichś bardziej takich mentalnościowych, żeby się przełamać i to zrobić. <clears throat> Natomiast jedno najważniejsze u mnie było po prostu odkładanie na to, że zrobię coś kiedyś, że zrobię co to następnym razem, że zrobię to któregoś dnia. I powiem tutaj, jak sobie z tym poradziłem i mam nadzieję, że takie coś również można e, skopiować sobie, jak ktoś ma taki sam e, problemy, e, opory, opory z tym. Więc to właśnie, to niebezpieczeństwo, odkładanie czegoś na później jest wszystkim znane. Nie wszystkich to dotyczy może, że, że nie każdy tak ma, natomiast wszystkim jest znane, tak zwana prokrastynacja, cokolwiek. Natomiast co jest niebezpieczne przy tym, to mówienie sobie, że na pewno któregoś dnia to zrobię. Na pewno któregoś dnia ja założę biznes. Na pewno kiedyś zrealizuję ten pomysł. Mam pomysł gotowy, natomiast kiedyś na pewno go zrealizuję. To jest mega niebezpieczne i u mnie zajęło z dziesięć lat e, przetrawienie tego w sobie, że w końcu chcę to zrobić, a nie będę tego e, wiecznie odkładał i to jest rewolucyjnie ciężkie do zrobienia. I mi w tym osobiście pomogło, że po prostu zacząłem działać, czyli po prostu zdecydowałem, że już nie będę więcej tego odkładał, że po prostu zrobię pierwszy krok, drugi, trzeci, czwarty. W moim przypadku nie było tak łatwo zrobić tego po prostu pierwszego kroku, więc dla mnie najważniejsze było w danym momencie, że, że zacznę realizować od razu pierwszy, drugi, trzeci, piąty, siódmy krok. Od razu, praktycznie, jeden po drugim, czyli w przypadku nieruchomości akurat to było zaangażowanie pośrednika, zaangażowanie agencji do poszukiwania, poszukiwania działek, do sprzedaży od razu, do konsultacji z architektem, do konsultacji z inżynierem budowy, do przeszukiwania, poszukiwania rozwiązań, do poszukiwania technologii, z jakiej chciałbym budować, jeśli chodzi o deweloperkę. W, w pozostałych flipach było to researchowanie rynku, oglądanie mieszkań, kontakt z innymi fliperami. Czyli po prostu było wiele, wiele rzeczy, które zagłuszyły u mnie, na, u mnie ten opór przed tym, że będę kiedyś to robił. Tylko po prostu robiłem to już teraz. Mi najbardziej to w tym pomogło, więc mam nadzieję, że komuś to pomaga. I powiem Wam, w tym tygodniu bardzo dużo mówię, mówię o, o nauce języków, języków obcych, bo dwóch języków obcych nauczyłem się przez ostatnie kilka lat e, podczas tego. I to między innymi dlatego, że właśnie regularność i nieodkładanie tego na później e, mnie do tego popchnęła. I również pomogło mi w tym regularność, nie odkładanie, tylko zmasowany również atak na nauk- naukę języka własnymi siłami codziennie. Myślę, że jedno z drugim jest mega powiązane. W tym tygodniu dużo o tym mówię, więc zapraszam do oglądania.